Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witajcie we wtorkowy poranek w drugim tygodniu naszego przygotowania do świąt Bożego Narodzenia. Posłuchajmy teraz Ewangelii i pomódlmy się do Ducha Świętego. Duchu Święty, który jesteś światłością wiekuistą, który przychodzisz jak światło do ciemności, prosimy Cię, rozświetl nasze serca i nasze umysły, abyśmy słuchając wiekuistego Słowa Bożego mogli otworzyć nasze serca na Jego moc działania w naszym życiu. Przyjdź, Duchu Święty, przez Chrystusa, Pana naszego. Amen.
Z Ewangelii Świętego Mateusza. Jezus powiedział do swoich uczniów: jak wam się zdaje, jeśli ktoś posiada sto owiec i zabłąka się jedna z nich, to czy nie zostawi dziewięćdziesięciu dziewięciu na górach i nie pójdzie szukać tej, która się błąka? A jeśli mu się uda ją odnaleźć, zaprawdę powiadam wam, cieszy się nią bardziej niż dziewięćdziesięciu dziewięciu tymi, które się nie zbłąkały. Tak też nie jest wolą Ojca waszego, który jest w niebie, żeby zginęło nawet jedno z tych małych.
Kochani, widzimy, jak na przestrzeni zeszłego tygodnia i na początku tego tygodnia liturgia Słowa chce nam ukazać, kim naprawdę jest Jezus. I pokazuje nam nieustannie w korelacji z czytaniami z Księgi Izajasza, że On jest naprawdę Mesjaszem. I dzisiaj ta Ewangelia pokazuje nam znowu prawdę o Nim samym, ale też również o nas. Bo zobaczcie, czy może być coś czulszego niż to, kiedy słyszymy od Boga, że Bóg chce Twojego zbawienia? Że Bóg mówi do nas, przyjdźcie do mnie wszyscy, bez wyjątku. Bóg nie chce zguby ani jednego człowieka, więc nie chce Twojej zguby, nie chce mojej zguby, więc nieustannie zabiega o to, aby nas zbawiać. Po to przyszedł Mesjasz, to po to miał się narodzić, aby nas wykupić od zguby wiecznej. Grzech pierworodny ściągnął na nas takie, a nie inne skutki i ponosimy tego konsekwencje. Chrzest nas z tego wyrwał, a Jezus nieustannie nas chce zbawiać. Zobaczmy, dzisiaj poznajemy Jezusa jako Mesjasza, który jest zatroskany, który chce zbawić, który chce mieć nas wszystkich. Więc jeżeli jest tak w Twoim życiu, że czujesz się gdzieś na uboczu, a może dzisiaj przez przypadek Włączyłeś czy włączyłaś YouTube'a i słuchasz tych słów. To nie ma w tym przypadku. Pan Bóg na różne sposoby przemawia do nas w całym naszym życiu, aby gdzieś zwrócić naszą uwagę ku sobie, bo Jemu najbardziej zależy na tym, żebyśmy mieli życie i żebyśmy nie zginęli. Więc nawet jeżeli jest tak, że dzisiaj jesteś gdzieś poza Bogiem, poza Jego y, miłością, przynajmniej tak się Tobie to wydaje, to miej to na uwadze, że Bogu na Tobie bardzo zależy. Nawet jeżeli się w życiu pogubisz, to On znajdzie sposób, żeby Cię odnaleźć. Parate viam Domini, przygotujcie drogę Panu, przygotuj drogę Panu, bo Pan się zbliża. Z dnia na dzień jest coraz bliżej Ciebie. Nie bój się wyjść z ciemności i wejść w prawdziwe światło. Co prawda w tym świetle zobaczysz prawdę o sobie, ale Bóg, który jest prawdą, ochroni cię, osłoni cię, tak, że będziesz mógł się skupić na Jego miłości i miłosierdziu, a nie na własnej słabości czy na własnym grzechu. Tyle. Teraz pomódlmy się razem z Kościołem.
Boże, Ty obiecałeś zesłać Zbawiciela wszystkim ludom ziemi. Spraw, abyśmy z radością oczekiwali święta Jego narodzenia. Amen.
Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Szczęść Boże, moi drodzy, dobrego dnia i do zobaczenia jutro.